Przerwa, więc zawsze w przerwie dużo spekulacji transferowych. O tobie jako osobie, która może opuścić Nowego Hutnika, mówi się już od pewnego czasu, byłeś na testach w Górniku Zabrze. Jak wygląda sytuacja teraz?
Znaczy powiem tak, że w chwili obecnej nie ma żadnych konkretów. Nie mam pojęcia, co planuje Górnik. Jest kontakt, cały czas dzwonią, pytają się, jak zdrowie, ale szczerze mówiąc nie ma naprawdę żadnych wiadomości. Z tego co wiem, to mam jechać w styczniu do Ząbek, do Dolcana na okres przygotowawczy. 2-3 tygodnie będą trwały testy.
Mhm. Gdzie byś wolał? Do pierwszej ligi czy do Ekstraklasy?
Nie wiem, jak jest w Dolcanie, więc nie jestem w stanie powiedzieć, ale na pewno mierzę wysoko i jeżeli pojawiłaby się oferta z Górnika, chętnie bym z niej skorzystał.
Mhm. Ale dużo się mówi o tym, że <clears throat> właśnie zawodnicy młodzi powinni jednak z rozwagą wybierać te oferty ekstraklasowe, bo kończy się grą w młodej ekstraklasie, a szczególnie jeśli chodzi o bramkarzy, tak?
Znaczy tak.
No bo tam Łukasz Skorupski ma bardzo pewne miejsce.
Tak, ale na pewno trener Nawałka jest przykładem tego, jak trenerzy w Polsce powinni stawiać na młodzież, bo w Górniku naprawdę dużo, dużo młodych zawodników wchodzi do zespołu, przy dobrych wynikach trener wpuszcza ich na końcówki, także na pewno dbają o rozwój młodych zawodników w Zabrzu.
Mhm. A w ogóle rozważasz możliwość zostania w Hutniku jeszcze na tą następną rundę?
Oczywiście, że tak. Jeżeli nie pojawi się żadna konkretna oferta, mam tutaj umowę, kontrakt, który będę musiał wypełniać.
Będziesz musiał, tak? Brzmi troszeczkę jakby to był przymus, czy jednak przyjemność.
Niekoniecznie, ale wiadomo, że jeżeli by się pojawiła jakaś oferta, to granie wyżej jest lepszą opcją.
Mhm. Jeszcze jakieś sygnały były oprócz tych dwóch?
Nie, raczej nie.
Nie? Czyli tylko te dwa, tak?
Nie było nic. Tak.
Czyli rozumiem, że czekasz na telefon, cały czas patrzysz, czy ktoś nie dzwoni.
Tak, dokładnie.
Do kiedy sobie dajesz czas?
Z niecierpliwością.
Czy będziesz do samego końca czekał, czy...
Znaczy no, <laughs> wiadomo, 2 styczeń, zaczynamy treningi w Hutniku. Pojawiam się na treningu, ciężko trenujemy. Jeżeli pojawi się coś ciekawego, to chętnie to rozważę.
Mhm. A jak nie, to walka o bramkę Hutnika, tak? Bo na razie nie broniłeś w tej rundzie za dużo.
Tak. Nie broniłem, trener stawiał na sebe, ale rywalizacja to jest coś, co lubię i mam nadzieję, że wygrałbym tę rywalizację, jeżeli by doszło do takiej oferty.
Mhm. Mhm. Dobra, super, dzięki.